Witaj na kanale Platformy eduSky. W tym materiale przedstawimy, jak określić nowe terminy zajęć w grupie. Niekiedy pojawia się konieczność określenia nowych terminów zajęć. Aby dobrze przedstawić proces tworzenia nowych terminów lekcji, posłużmy się przykładem. Hipotetyczna sytuacja wygląda następująco. Grupa Papryczki przeprowadza zajęcia we wtorki od godziny 16 do godziny 17. Od listopada istnieje konieczność określenia nowego terminu, np. w czwartki od godziny 12 do godziny 13. Aby to wykonać, należy wejść do konkretnego bloku danej grupy zajęć poprzez przejście z sekretariat, grupy, opcje. Przy wybranej grupie klikamy opcję Edytuj. System przekieruje nas do ustawień grupy. Następnie w tabelce godziny i parametry zajęć należy odnaleźć blok zajęć, który obecnie jest realizowany. W naszym przykładzie jest to wtorek od godziny 16 do godziny 17. Po kliknięciu pojawia się modal służący do określenia ustawień terminu zajęć. Najważniejszy element, który posłuży do prawidłowego określenia takich zmian, znajduje się pod przyciskiem Dodatkowe ustawienia zajęć. Po rozwinięciu dostępnych opcji należy określić datę rozpoczęcia, a także zakończenia obowiązującego trybu zajęć. Jest to konieczne do prawidłowego generowania planu. W naszym przykładzie była to data 1 września 2022 roku, kiedy to grupa zaczęła działać. Zaś z uwagi na zmiany w dalszym harmonogramie grupy, datą zakończenia jest dzień 31 października 2022 roku. Wprowadzone dane akceptujemy, wciskając przycisk Zapisz. Kolejnym krokiem jest określenie nowych terminów zajęć, to znaczy nowego harmonogramu dla grupy. Aby to wykonać, należy kliknąć w wybranym miejscu na harmonogramie godzin i parametrów zajęć, po czym powtarzamy kroki z określaniem konkretnego dnia, godzin rozpoczęcia, godzin zakończenia zajęć, a także już w dodatkowych ustawieniach datę rozpoczęcia, od której nowe terminy zajęć mają obowiązywać, czyli od 1 listopada 2022 roku. Data zakończenia zajęć nie jest w takim przypadku obowiązkowa. Kolejnym istotnym elementem jest określenie sali, w której zajęcia będą się odbywać. Oczywiście jest to całkowicie opcjonalne określenie, jeśli jednak występuje sytuacja, że zajęcia odbywają się raz w sali A, a raz w sali B, warto określić w tym miejscu salę dla konkretnych zajęć. Dzięki temu uczestnicy będą również na swoim panelu widzieć, w jakim miejscu odbywają się ich zajęcia. Określane jest to w modalu ustawień dla godzin i parametrów zajęć w polu Sala. Dziękujemy za uwagę. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału oraz zapoznania się z innymi materiałami, które przedstawiają funkcjonalności platformy eduSky.